Witam Państwa, chciałem tylko na krótkim nagraniu pokazać, jak łatwa jest nasza złączka do montażu, bez żadnego spawania, tak naprawdę każdy sobie z nią poradzi. Zawsze oczywiście doradzimy, będziemy też nagrywać filmiki, jak skręcać taką złączkę. Jest super niezawodna, przez 30 lat nie mieliśmy żadnej reklamacji na taką złączkę. Każdy sobie z nią poradzi. Tak jak mówiłem, my zawsze też pomożemy. Też chciałem pokazać właśnie te warstwy izolacyjne i nasza nowa rzecz, czyli folia polifertalan zmetalizowany aluminium, czyli dodatkowa warstwa blokująca straty ciepła. Bardzo fajny produkt, super jakościowy i super wytrzymały. Zapraszam.
Wyróżnikiem tej złączki jeszcze jest to, że ona wewnątrz posiada dwa o-ringi, które blokują ewentualnie przecieki nieszczelności skręcenia, bo generalnie to jest zasada, że są wszystkie inne firmy posiadają jeden o-ring, a dwóch to blokada. Dwa o-ringi blokują przecieki.
Jak widzicie, siła doświadczenia zawsze jest niezniszczalna.